Dzień dobry, zapraszam na kolejne zajęcia. Słuchajcie, dzisiaj zdanie złożone podrzędnie. To jest kontynuacja zajęć, które już wcześniej robiliście. Poznawaliście zdania złożone podrzędnie przydawkowe, okolicznikowe są dzisiaj, ale wcześniej jeszcze były dopełnieniowe. Ja w tym konspekcie tam Wam wytłumaczyłem po raz kolejny, bo zdanie okolicznikowe, ono się tak naprawdę nie różni niczym od zdania przydawkowego, podrzędnie przydawkowego czy dopełnieniowego. Po prostu to jest kwestia tylko i wyłącznie tych pytań, które zadajemy pomiędzy jednym zdaniem składowym a drugim. Pamiętacie, że o zdanie składowe podrzędnie możemy pytać. Pytanie wychodzi od zdania składowego nadrzędnego, a zdanie składowe podrzędne jest odpowiedzią na to pytanie. I to jest tylko i wyłącznie kwestia pytań. Jeśli znacie pytania przydawki, dopełnienia, okolicznika, no to wiecie wtedy, jaki to jest rodzaj zdania podrzędnie. No słuchajcie, zapraszam Was do zadania siódmego. Zeszyt ćwiczeń, strona 63, podpunkt A. W tym ćwiczeniu są podane, autor podaje wykresy i trzeba ułożyć jakieś zdania. No, ja podpunkt A ułożyłem, założyłem kurtkę, przecinek, gdy zaczął padać deszcz. I tak jak Wam powiedziałem, zdanie złożone składa się z dwóch części, z nadrzędnej, składowej nadrzędnej i ze zdania składowego podrzędnego. I o podrzędne możemy pytać. Założyłem kurtkę kiedy? I odpowiedź, gdy zaczął padać deszcz. Czyli ta część, od której wychodzi pytanie, jest nadrzędna. I to tu na wykresie jest pokazane. I mamy pytanie, założyłem kurtkę kiedy? I odpowiedź, gdy zaczął padać deszcz. Czyli zdanie składowe podrzędne jest odpowiedzią. Mam nadzieję, że to jest łatwe. I drugie zdanie, również ćwiczenie siódme ze strony 63, tym razem podpunkt E. Tam dla odmiany autor chciałby, żeby było pytanie gdzie pomiędzy zdaniami składowymi, nadrzędnym i podrzędnym. Ja ułożyłem takie zdanie. Jedź tam, przecinek, gdzie rosną grzyby. I jest pytanie gdzie. Jedź tam, no gdzie mam pojechać? No tam, gdzie rosną grzyby. Widzicie, zdanie składowe podrzędne jest odpowiedzią na pytanie gdzie. Jedź tam, no gdzie? No tam, gdzie rosną grzyby. Słuchajcie, mam nadzieję, że to nie jest trudne, że sobie z tym poradzicie.
W tym ćwiczeniu, bo ja Was zachęcam do robienia nie tylko ćwiczeń, które ja Wam wyznaczam, ale do robienia wszystkich ćwiczeń. Pamiętajcie, że zawsze możecie napisać do mnie. Możecie poprosić o jakieś wskazówki. To nie jest tak, że ja nie odpiszę. Ja mogę odpisać trochę później, może trochę szybciej, ale ja na pewno odpiszę, jakoś się do tego odniosę. Także zachęcam Was, rozwijaję wątpliwości. W tym ćwiczeniu siódmym wydaje mi się, że nie powinniście mieć problemu, gdyby ktoś chciał. W podpunkcie C i D trzeba ułożyć zdania, które zaczynałyby się od mimo że i od jeśli. No to już całkiem proste. Pamiętajcie tylko o tym, że muszą być w tych zdaniach dwa czasowniki w formie osobowej, bo mówimy tutaj o zdaniu złożonym, czyli musi być ta część składowa podrzędna i musi być ta część składowa nadrzędna i w każdej z tych części musi być czasownik. Także pamiętajcie o tym, gdyby ktoś się chciał pokusić o rozwiązanie tego zadania. No cóż, na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was. Do widzenia.